I witam ponownie w Dead Space 3. Z tej strony Polokens. No i cóż, kontynuujemy nasze przygody z Isaaciem Clarkiem. Chwileczkę. A, musiałem przesunąć mikrofon. Dobra. Co tu mamy? Gdzie mamy iść? A, wracać. A, dobra, już kojarzę. Teraz będzie taki, można powiedzieć, taka walka z bossem.
Isaac, I'm sorry about that.
Chwileczkę.
There's so much going on.
So Norton, huh? I mean, that was quick.
The world is ending and all you can think about is us?
Damn right. I never gave up on you.
Oh no, you give up on the world.
I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already?
Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me?
Doesn't look like I have a choice.
No.
Now what?
Co się dzieje? Co się dzieje? Nie no, ja wiem, bo już tu byłem wcześniej.
Oh, fuck.
O, fuck. Dziwi mnie, że jeszcze jest prąd, skoro to wszystko jest tutaj. Ała. Ała. Kto, gdzie? Gdzie? A tam. No chodź. Jeszcze ten drugi gdzieś tam na ścianie. A nie, to pewnie on zeskoczył tutaj. Dobrze, także tutaj mamy kolejny do przesunięcia. O kurna. A ty tu skąd? O właśnie, użyjemy sobie przy okazji. Tyryryryryry. Można powiedzieć, że taka walka z bossem? Nie wiem, czy tak to można nazwać.
LOL, jak mogłem? No! O ty kurna. No, pięknie. Więc tu ty masz... Gdzie ktoś ryczy? Ktoś tu na mnie ryczał. Pyk, jeszcze jedno. Wow. Potwory nie idą, znaczy nekromorfy. Dobra, czysto. Pięknie, pięknie, pięknie. Okej. Zgaduję, że mamy iść tu. Także chodzimy. Siemanego. Okej. <clears throat> Sama ta sekwencja zajęła mi 4 minuty. Lol. Ha. Skąd ja to wiedziałem, że... A! Skill.
Isaac, Carver. All secure here.
How are the others?
They'll live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting.
Kto to mówi, kurwa? Okej. O, zapisywanie. Wow. Okej. Teraz tu trzeba... A właśnie, za pierwszym razem jak grałem, to nie wiedziałem totalnie, co tu trzeba zrobić. Ale teraz już ogarniam, także... Jak to się... Dobra, i... Fuck. A! A! Pięknie. Fuck. Dobra, srał. Jest dobrze. No i tu już będzie... Czekajcie. Co tutaj będzie? Nie pamiętam. <laughs> Lol. Dobra. Szybciej.
Okej, gdzieś tu też będzie... What the... A, to jest tu, dobra. Spoko.
Oh my God.
Ellie, Carver, we've reached the Admiral's quarters. Isaac's...
Turn it off.
Hey, Isaac!
Turn it off.
Isaac? Carver, what's going on?
Turn it off.
Isaac!
Turn
Hey!
Turn it off.
Hey!
What is it? What's going on?
Nothing, nothing. Everything's fine. Everything's fine. <sighs> Ellie, the Admiral was obsessed with making a key.
A key to what?
Hey! A key to what?
Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers.
Oh my God.
She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra.
Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The marker homeworld.
You have got to be shitting me.
Marker homeworld.
Marker homeworld.
All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there.
Clark, shake it off. Let's go. Clark!
<laughs> Zjebana psycha. <laughs> Nie no, zamyślił się chłopak. Co tu mamy? A, to jest jakieś gówno. Dobra, dobra. Jeszcze coś, jeszcze coś. Tutaj jest jakiś artefakt. No. Dobrze, także teraz wracamy.
Buckle here. Track down a scrap transport shuttle.
Wracamy do.
If we can get it space-worthy again, we can use it to reach the planet's surface.
No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here.
Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to.
Tak.
Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it?
Biggest ship of the fleet. Terra Nova.
What? Terra Nova.
It's a long walk.
Well, they must have had some way to travel between ships.
If there's a way, we'll find it.
Tin, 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 tin. No, co jest?
Afternoon, General. Admiral Graves asked me to
Ta, teraz będzie ten nowy potworek za chwilę. Znaczy stary też, ale pierwszy raz spotkany w tej części.
It defies our understanding It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource strategy.
O, teraz.
No. Ok. What the fuck? Prawie się zesrałem. No nie powiem, nie powiem. A, tu jest teraz otwarte. Co to jest? Storage room. To ja tu chcę iść. Co tu jeszcze jest? O, ulepszenie też jakieś. Okej, tyle. Shotgun jakiś odblokowałem, fajnie. I +1 do amunicji. Co od razu włożę w piłę. O, to już tutaj. Okej, tu chyba skończę, bo już jest zapisywanie.
Isaac, there you are.
Tak.
Where is everyone?
Finding a way off this wreck. Santos, tell him what we found.
Of course. We found a little maintenance craft, a skiff. It doesn't go very far or very fast, but it will get you to the Alcor ship.
Dobra, to ja już się zajmę tutaj ulepszaniem.
Here, I'm sending you the coordinates.
Now, let's get the shuttle so we can head home already.
Robert, we are not going home.
Hey, get the shuttle first and decide what to do with it.
Górę na razie.
I'm heading out to take a look at this skip.
Okej. Właściwie... A nie, dobra. No i tyle. Okej. Tutaj się teraz będzie można pobawić, znaczy no, zbroję. Zbroję ogólnie. Ulepszyć i tak dalej. Upgrade rig. No ja z początku będę rig ulepszał. Nie wiem, HP czy armor. 25 punktów życia i 5 armoru. Na razie wolę HP ulepszyć. O, i tak mogę armor, fajnie. Dobra. Także, no, to mamy. Nic się nie zmieniło według mnie, ale okej.
Isaac, Norton here.
Are you contacting me on a private channel?
Because I need to know if you're on my side.
We're taking sides now?
I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. I get it. You think you and her... Yeah, well, forget it. She's over you, all right?
Lol.
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
Kurde, fajnie tak latać w kosmosie.
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley.
To jest ogólnie księżyc, Ziemia.
This could be really important.
If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out.
Wow. Robi wrażenie. Ale patrzcie, jeszcze jest atmosfera. Także spoczko. <laughs> Okej. Jeszcze się przelecę do lokacji, gdzie zrobimy zadanie poboczne i zakończę na dzisiaj. Tak, będę robił misje poboczne. To mamy... Czyli lecimy tutaj. <laughs> Fajne to jest nawet. Mi się podoba. Takie sobie latanie. Kyky. Jesteśmy. Okej. Exit. Lecimy. Wyjście, wejście, gdzie było wejście? Haha, dobra, widzę, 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 widzę. Tam na górze. Ogólnie przeszedłem kawałek tutaj tego statku i skończyłem nagrywać. Potem się właśnie zorientowałem, że nie nagrywam dźwięku i z mikrofonu i... No. I takie to było. Dobrze. Myślę, że tutaj skończymy. Także dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków, jak i również zapraszam do subskrypcji, komentowania i oceniania filmu. Cześć!